Siema, w tym odcinku pokażę wam, jak mieć własnego skina do Minecrafta jeden kropka pięć kropka dwa. Ok, jak, jak wejdziecie w link podany w opisie, tutaj możecie edytować własnego skina. Tutaj możecie robić, co z nim chcecie, możecie własno, z własnego stworzyć. A jeśli wam się, jesteś, jeśli wam się nie chce tworzyć własnego skina, to klikacie y, browse, to y, szukaj. Ja właśnie mam taki lag. I jak, wy, jak tutaj klikniecie y, browse, to ma, macie wszystkie, tutaj macie wszystkie skiny, y, któ-, y, których y, graczy tutaj właśnie są y, skopiowane, tylko sobie ten zamienili tutaj. Jeśli wam na przykład y, pasuje, y, ten jest fajny skin. Ja nie mówię, że on jest fajny, ale tylko y, daję y, przykład. To to y, jeśli macie konto premium, y, to klikacie upload y, to Minecraft i się logujecie tam i wtedy macie tego skina. A jeśli macie y, na piracie, y, to klikacie download. I tutaj musicie y, wzio-, nakierować y, na niego myszko i na swój ekran. I tu trzeba zmienić jego nazwę na y, char przez C H. Teraz uruchamiamy start, uruchom, piszemy y, procent, app, data, procent. Klikamy OK, wchodzimy y, kropka Minecraft w bin i otwieramy Minecraft za pomocą y, WinRara. I tutaj nam się pokaże taka lista i tutaj macie napisane mob. I wchodzicie w to i szukacie y, char, usuwacie tego i wkładacie tego. Char to znaczy y, charakter y, chyba. I wkładam tego. I mamy właśnie tego skina. Ja wam teraz y, tego skina y, nie pokażę.